Cześć widzowie, dzisiaj nagramy Wam odcineczek z gry Na Skrzydłach Smoków. Tutaj na przykład mamy takie postacie. Ja jestem postacią fioletową, mój brat jest postacią żółtą, mój tata jest postacią zieloną. I na przykład tutaj mamy takie jakby żetony, na których są skrzydła, a po drugiej stronie są łuski. Tutaj mamy na przykład jajka różnych kolorów. Tutaj mamy mleko, tutaj mamy złoto, tutaj mamy mięso dla smoków, tutaj mamy diamenty. Na przykład ta karta to jest pierwszy smok. I żeby go zdobyć, trzeba na początku mieć 2 złota i 2 diamenty. I na przykład na tej karcie można położyć 4 jajka. I na przykład jak tutaj widać to, że można go położyć albo na fioletowym, albo na żółtym. I na przykład tu mamy żółty kolor, a tu fioletowy. Na przykład jakby karta miała na sobie sam kolor żółty, to mogę na przykład tu położyć. Ale żeby położyć smoka, na początek trzeba mieć taką kartę. I jak tutaj piszę, weź 2 mięsa, to biorę 2 mięsa. I wtedy kładę tutaj. No oczywiście trzeba zdobyć tą kartę. I wtedy mogę w następnej rundzie położyć tego smoka na niej. Tutaj mamy na przykład żeton pierwszego gracza. Ten gracz, który ma ten żeton, gra pierwszy. Potem ja go mam, potem ma go mój brat i na zmianę. Tutaj są na przykład rundy. Pierwsza runda i na przykład ja kładę swoją kosteczkę tyle, ile punktów zebrałam. W drugiej rundzie tak samo pod koniec. W trzeciej, w czwartej rundzie każdy z naszej trójki kładzie po jednej kosteczce tyle, ile punktów zebrał. Nie wiem, czy dobrze mówię. Na przykład teraz dajemy tutaj i będzie pierwsza runda. Potem przy drugiej dajemy tutaj. Potem przy trzeciej i na końcu przy czwartej. I po czwartej rundzie gra się kończy.